Dzień dobry. Pojawia mi się, że już jesteśmy na naszym kolejnym spotkaniu z trenerem Wirtualnego Instytutu. Moim gościem jest Joanna Birak. Dziękuję Ci bardzo za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję za zaproszenie i witam wszystkich serdecznie.
Na początku chciałabym Asię przedstawić, żebyśmy wiedzieli, kim Asia jest. Asia jest certyfikowaną księgową, wspiera przedsiębiorców w budowaniu ich biznesów, prowadzi i uproszczoną księgowość, i pełną księgowość. To, co Asi mówiłam, co mnie bardzo zaciekawiło i też uśmiechnęłam się, jak przeczytałam to zdanie, to księgowość to nie tylko liczby, a pomoc realna w prowadzeniu biznesu. Ja się z tym całkowicie zgadzam, że my księgowi nie tylko zajmujemy się liczbami, ale realnie wspieramy przedsiębiorców czy ludzi, którzy przychodzą do nas po pomoc w zrozumieniu tych cyferek, więc cieszę się, Asiu, że, że jesteś tutaj z nami, cieszę się, że Twoje szkolenia są na Wirtualnym Instytucie i zaczynamy nasze dzisiejsze spotkanie. Tematem, który obrałyśmy, to są pytania, którzy, które przedsiębiorcy odkładają na później. To jest temat przewodni naszego spotkania, bo stwierdziłyśmy z Asią, że często przedsiębiorcy czy osoby chcące założyć biznes, one boją się zadać pewne pytania nam księgowym. I stwierdziłyśmy, że warto by było obalić pewne mity i zaczynając od pierwszego pytania, kiedy i jak zacząć tę współpracę z księgowym?
No, współpracę najlepiej zacząć jeszcze przed rozpoczęciem działalności. Księgowa przeprowadzi przez to wszystkie, przez całą rejestrację, przez wybór formy opodatkowania, pomoże, powie co i jak, powie, jakie dokumenty należy gromadzić, jakich nie, czego potrzebuje, czego nie. Po prostu dzięki temu unikniemy błędów już na samym początku, co jest bardzo ważne.
Czyli nie bać się, nie bać się pytać przed rozpoczęciem działalności, ale no dobrze, ale to jak ja mam wybrać tego księgowego?
Nie bać.
No bo na rynku jest mnóstwo biur rachunkowych, jest mnóstwo księgowych, no social media też tętnią od, od różnego rodzaju grup. Skąd ja mam wiedzieć, że ten księgowy, do którego się wybieram, on będzie osobą, która będzie umiała mi pomóc?
No myślę, że opinie, które gdzieś tam na internecie krążą, jak najbardziej będą pomocne, aczkolwiek z doświadczenia wiem, że najczęściej przedsiębiorcy wybierają biuro z polecenia.
E, także jeżeli jest ta jakość biura zachowana, przedsiębiorcy są zadowoleni, polecają dalej, no i to tak drogą pantoflową się rozchodzi i trafiają do nas klienci. Także pytać, można się zawsze pytać innych, gdzie ty masz księgową, czy jesteś zadowolony i tak dalej, i tak dalej.
Mhm, czyli jednak polegać na tym, że ktoś nam kogoś poleci, a nie tylko i wyłącznie opinie, opinie z Google'a czy opinie z internetu, no zwłaszcza, że te opinie też mogą być różne.
Polecam. Tak. Tak. Dokładnie.
A jakie dokumenty powinien przedsiębiorca co miesiąc wysyłać tej księgowej? No bo przedsiębiorcy przychodzą i zastanawiają się, no dobrze, no nawiązałem współpracę, znalazłem tego wspaniałego księgowego, tą wspaniałą księgową, ale no to jakie ja dokumenty powinienem czy powinnam wysłać mu?
E, no przede wszystkim, e, jeżeli to już jest firma, która już tam działa od jakiegoś czasu, a my zmieniliśmy księgowego, e, to na pewno to jest to rozliczenie roczne, są to bieżące dokumenty, są to wykazy środków trwałych i wartości niematerialnych i prawnych, bądź ewidencje środków trwałych. Natomiast jeżeli dopiero rozpoczynamy działalność, no to tutaj dokumenty tak naprawdę dopiero zaczniemy zbierać. Także mm, przede wszystkim należy się dowiedzieć, jakie dokumenty są nam potrzebne, kiedy my zmieniamy to biuro.
Mhm.
No bo każde biuro gdzieś tam trochę inaczej wymaga tych dokumentów.
Dobrze, a teraz, a jeżeli ja rozpoczynam działalność, mam pierwszy miesiąc, powiedziałaś, Asiu, że e, należy zbierać te dokumenty, ale jakie ja muszę zbierać dokumenty?
Przede wszystkim sprzedaż, <laughs> to jest najważniejsze, bez tego ani rusz. No i tutaj w zależności na jakiej formie opodatkowania jesteśmy, czy jesteśmy na vacie, czy nie jesteśmy, no to tutaj faktury kosztowe, tak, wszystkie zakupowe, jakieś potwierdzenia zapłat, za, zapłat za wydatki, które nie są fakturowane, no wszystkie jakieś tam umowy leasingowe, jakieś akty notarialne, jeżeli kupujemy nieruchomości, wszystkie takie dokumenty, które dostajemy, powinny do nas trafić. Tak, a co my z tym zrobimy, no to już zadecydujemy, czy to nam jest potrzebne, czy nie, ale lepiej przynieść <laughs> za dużo niż za mało.
Mhm. Zdecydowanie, czyli jeżeli jest coś związane z moją działalnością, to to zbieram i wtedy dostarczam, nie boję się, nie zastanawiam się, dostarczam to do księgowego, no i on też oceni, zobaczy, nauczy nas, jakie te dokumenty są prawidłowe do rozliczeń, a które można sobie odpuścić, czy one nie są związane.
Tak. Tak. Tak.
A czy odkładanie na później księgowości się opłaca?
Oj, zdecydowanie nie. <chuckles> E, można za te, można potem za to, e, srogo zapłacić, że tak powiem. E, jeżeli my się na tym nie znamy, no bo my się znamy na tym, co robimy, tak? Jeżeli, jeżeli ja jestem mechanikiem samochodowym, no to do, naprawiam samochody, nie muszę się znać na podatkach, od tego jest księgowa, e, więc nie polecam odkładać tej księgowości, bo naprawdę możemy popełnić błędy, które mogą nas sporo kosztować. Nie opłaca się to.
Nie opłaca się. Jeszcze też warto chyba powiedzieć, że w księgowości jest jakaś ciągłość. I nie jest tak, że jeżeli odłożymy coś na z zeszłego miesiąca, to po dwóch miesiącach nagle to zniknie.
Tak, dokładnie. Tak, my cały czas wracamy jakby do poprzednich rzeczy, więc
Wracamy, trzeba to korygować, tak?
Tak. Tak.
Ba, ja często, bo specjalizując się w wyprowadzaniu zaległości księgowych, no to wychodzi to drożej niż za prowadzenie księgowości, bo trzeba odtworzyć te dane, odtworzyć dokumenty, zbudować to, te księgi, więc nie zawsze e, wiąże się to z oszczędnościami, a raczej bym powiedziała, że nigdy nie wiąże się to z oszczędnościami.
Tak. Mhm. Tak, to fakt.
A teraz powiedz mi coś takiego, e, bo nie mamy wiedzy w jakimś zakresie. I czy jeżeli ja zadam pytanie według Twojego doświadczenia księgowej, i to ona może się na mnie obrazić, czy ona może pomyśleć, że ze mną coś jest nie tak, czy pomyśli, że ja pytam o takie głupoty, które jako przedsiębiorca no, powinnam wiedzieć. Jakie jest Twoje zdanie, jak, jak ci przedsiębiorcy powinni podchodzić do, do tej księgowej? Czy oni w ogóle powinni się zastanawiać nad tym, Jezu, ja nie chcę zadać pytania, bo ona sobie pomyśli, że ze mną coś jest nie tak. Albo powiem kolokwialnie, jesteś głupi, no, czy jesteśmy głupi.
<chuckles> Nie, jak najbardziej trzeba zadawać pytania, nawet jeśli wydaje nam się, że one są głupie. Zresztą no nie ma głupich pytań, po prostu te pytania wynikają z niewiedzy, tak? Przedsiębiorcy się nie muszą znać na podatkach, na finansach, a od tego mają księgowych, od tego mają doradców, więc jak najbardziej pytać, y, przede wszystkim przed podejmowaniem jakichkolwiek decyzji, tak? Bo te wszystkie decyzje mają potem swoje konsekwencje podatkowe później. Więc pytać i pytać.
Mhm, ale pytać i pytać.
<chuckles>
A teraz ja bym w ogóle to zdanie inaczej trochę jeszcze ukierunkowała. Czy jeżeli ja idę do mojego księgowego i ten księgowy robi, oj, to znowu on z tymi pytaniami. Czy to jest takie czerwone światło, że powinienem tego księgowego, tą księgową zmienić?
No myślę, że no, powinna nam się taka lampka zapalić, no bo no, ja jako księgowa, ja rozumiem, że ktoś może czegoś nie wiedzieć, no bo nasz system podatkowy nie jest łatwy. Po to przedsiębiorcy nawiązują współpracę z księgową, żeby to ona to rozliczała, ona to wiedziała. Więc jak najbardziej myślę, że tutaj można się zastanowić, czy to jest dobra księgowa, która po prostu tylko <laughs> narzeka, że ja przychodzę z pytaniami. No jeśli my mamy wspierać tych przedsiębiorców, no to, to właśnie dobrze, żeby oni nam zadawali te pytania, bo właśnie to jest dla ich dobra, tak żeby oni nie płacili potem tych jakichś odsetek, odsetek, większych podatków i tak dalej.
Zdecydowanie. Tu Ola, dziękuję Ci bardzo, też Ola pisze nam komentarz, że księgowa też nie zawsze wie wszystko, zdecydowanie.
Tak, <laughs> to tak.
Zdecydowanie, ale tutaj musi też często pojawić się odwaga taka i przyznanie się do tego, ja nie wiem wszystkiego. Jeden, sprawdzę. Dwa, potrzebujemy wsparcia. Kogoś, kto specjalizuje się w produkcji, doradcy podatkowego specjalizującego się w nieruchomościach, prawnikach o, prawnika od kodeksu spółek handlowych, jakiegoś specjalistę, więc to jest też, w ogóle Ola, zainspirowałaś mnie tym pytaniem, bo e, pytanie jest, czy według Ciebie, Asiu, e, księgowy powinien się bać powiedzieć przedsiębiorcy, słuchaj, ja tego nie wiem, a czy powinien udawać albo nie wiem, coś, no, powiem kolokwialnie, no bo to jest jak dla mnie, jeżeli czegoś nie wiesz, no to mówisz, że tego nie wiesz, a nie udajesz, że wiesz, bo to jest typowa rasowa ściema.
Tak. Tak. Dokładnie.
Ale czy księgowy i jak przedsiębiorca powinien zare-, zareagować, że księgowy odpowiem, powiem mu wprost, słuchaj, ja tego nie robiłem i ja tego nie wiem, poszukajmy specjalisty.
No ja osobiście też właśnie tak robię, no bo nie znam odpowiedzi na wszystkie pytania, bo ja mam i kadry, płace, księgowość uproszczoną, pełną, więc te różne pytania się pojawiają. I ja zawsze jak nie jestem pewna, to mówię, że sprawdzę to i oddzwonię. No bo wolę jednak sprawdzić, upewnić się, niż palnąć głupotę, bo to nie o to chodzi, ale zawsze przedsiębiorcy są wyrozumiali i mówią, o to dziękuję, to czekam.
Mhm.
Więc także myślę, że oni też rozumieją, że no, ja nie mam całych wszystkich ustaw w głowie, kodeksów, interpretacji.
Dokładnie.
Nie wszystko też mam w jednym paluszku, nie wszystko pamiętam, więc ja to zawsze sobie sprawdzam. Zresztą nasz zawód jest taki, że my nie, nie mamy się uczyć na pamięć, tylko mamy się jakby uczyć interpretować, tak, szukać, analizować, więc tutaj nie spotkałam się nigdy z tym, żeby przedsiębiorca narzekał, <laughs> że ja muszę coś sprawdzić.
Żeby do... A czy można księgowego zmienić bez dramy?
Nie, oczywiście, że tak. <chuckles> E, wystarczy przyjść, powiedzieć, o co chodzi, z czym mamy problem, co nam się nie podoba, e, porozmawiać, e, i jak najbardziej tutaj nie trzeba żadnych tam dram, awantur, myśl no po prostu współpraca i komunikacja, tak? Można <unintelligible>
Tak, ja jestem w ogóle tego zdania, że nieważne jak zaczynamy umowę, nieważne jak zaczynamy tą współpracę, ale ważne jak ją zakończymy.
Tak. Dokładnie.
To jest chyba taki klucz, bo często spotykam się no, przy tych wyprowadzaniach zaległości księgowych, że jest problem z wydaniem dokumentów, problem z bilansami, jest problem z komunikacją, jest problem z uzgodnieniem czegokolwiek i wtedy tak naprawdę no, sama się często zastanawiam, jak takie rzeczy powinno się po pierwsze rozwiązywać, a po drugie, no to nie jest w porządku do żadnej ze stron.
Tak.
Więc jednak to, ta zmiana tego księgowego bez dramy jest, czy jakiegokolwiek innego specjalistę, tak?
Dokładnie.
Bo nie mówimy tutaj stricte już o księgowości, powinna być kluczowa w takim nastawieniu życzliwości, otwarciości i współpracy.
Tak. Dokładnie.
To też jest moje zdanie. A powiedz mi, Asia, czy warto się uczyć księgowości? No bo jako specjalista, no to wiadomo, że księgowy, no to musi się uczyć tej księgowości, no tutaj no jakby taki mamy zawód, ale czy przedsiębiorca powinien uczyć się księgowości?
Tak. E, no ja uważam, że przedsiębiorca powinien znać minimum, takie podstawy podstaw, jak ja to mówię, czyli powinien wiedzi no bo to przedsiębiorca płaci te podatki, tak, my je wyliczamy, owszem, ale on je płaci, e, więc powinien wiedzieć, tak, z czego się bierze V A T, z czego się bierze P I T, e, ryczałt, czy z czego się bierze ZUS. E, powinien wiedzieć mniej więcej, jak to funkcjonuje, e, co jest podstawą tego obliczenia, jakie są stawki i tak dalej. Ja nie mówię, że on ma wiedzieć tam o jakichś tam ograniczeniach, e, limitach, no bo to tego wszystkiego my pilnujemy, ale te podstawy jak najbardziej powinien wiedzieć, bo to on płaci te podatki i powinien znać ich działanie i funkcjonowanie. Że przychód, że w ryczałcie, jeśli, y, jest opodatkowany ryczałtem, no to tam opodatkowany jest przychód, tak?
Też jestem.
No to to powinien wiedzieć, no to są takie podstawy.
Albo mieć mniej więcej, żeby oszacować do swojej płynności finansowej, jakie ja mniej więcej zapłacę podatki i od czego, no bo przedsiębiorca zarządza tymi pieniędzmi.
Tak, tak. Tak. Dokładnie. Dokładnie.
Więc tutaj też prowadząc, jak wprowadzałaś szkolenie do nas, do Wirtualnego Instytutu, mamy to szkolenie z ryczałtu, to czy uważasz, że jeżeli księgowy, no to wiadomo, tak specjalistyczna wiedza, ale czy takie podstawowe kwestie rozwiązują problem przedsiębiorców, żeby zrozumieć te kwestie ryczałtowe? Czy jakby szkolenie, które są przeznaczone dla księgowych, one też mogą być pomocne dla przedsiębiorcy?
E, Jak najbardziej. E, Jeśli na przykład chodzi o moje szkolenia, no to ja staram się tłumaczyć w taki prosty sposób, żeby każdy zrozumiał, nie, nie tylko księgowy. E, Nie ma cytowania ustaw ani takich rzeczy. E, Jest to prosty język. E, e, I no tak, e, ze szkoleń myślę, że przedsiębiorca coś tam wyciągnie. E, Na pewno pomoże mu to jakby w planowaniu e, tych finansów, tak? No bo jak ja wiem, że mój podatek zależy od przychodu, no to ja już wiem, w którym miesiącu e, co i ile mam sprzedać, tak? Jakby mogę sobie zaplanować mm, tą przyszłość.
Mhm. Super. A o czym powinien pamiętać przedsiębiorca w kontaktach z księgowym czy z księgową?
Mm, Przede wszystkim komunikacja. E, Zawsze przed podjęciem jakiejkolwiek decyzji, czy to podpisanie umowy leasingu, zakup nieruchomości, e, sprzedaż za granicę i tak dalej, żeby takie rzeczy zawsze konsultować przed. Nie po, bo to już jest często za późno. Przed, zawsze przed. Takie decyzje warto skonsultować, e, żeby wiedzieć, jakie są, e, jakie są e, konsekwencje tych decyzji e, i tak dalej.
Ja też często powtarzam przy współpracy, że jeżeli ktoś ma zamiar podjąć jakąś decyzję, to lepiej przyjść, to skonsultować na początku z księgowym czy z księgową.
Tak. Tak.
Potem poszukać, czy, do te, czy nie potrzebujemy kogoś dodatkowego do rozmów, doradcy podatkowego, adwokata, notariusza, radcę, jakiegoś innego specjalistę, żeby zobaczył problem z różnych perspektyw.
Dokładnie. Tak.
Bo często dla przedsiębiorcy jest taki, ja, ja to często nazywam płyniesz, ale <laughs> przy tym płynięciu często mogą być różnego rodzaju meandry, problemy, wyzwania z natury prawnej, z natury podatkowej, z natury finansowej.
Dokładnie. Tak.
I warto by było, zanim tak polecimy i popłyniemy w jakimś kierunku wyznaczonym dla naszej firmy, to jednak poznać ryzyka, jakie są, jakie są przed nami.
Dokładnie.
Dlaczego? Pamiętam, już nie pamiętam, kto to powiedział, ale um, jeden z topowych przedsiębiorców u nas w Polsce, że, znaczy nie chcę pomylić nazwiska, ale on powiedział takie zdanie, że wstaje rano i myśli, co może się w firmie nam zepsuć, co może nie działać i zanim to się zepsuje, on stara się razem z zespołem to naprawić, a nie, tak jak rozmawiałyśmy wcześniej, że odkładanie na później księgowości, odkładanie na później rozliczeń, odkładanie na później dokumentów i tak dalej, i tak dalej, bo ja płynę, nie wiem gdzie, gdzieś płynę, gdzieś dopłynę.
a potem ponoszenie tych kosztów związanych z wyprowadzeniem zaległości, kosztów związanych ze stresem, bo też słuchajcie, no, Asiu, jakie jest Twoje zdanie, ale w przypadku, jeżeli nie porozmawiamy, nie ogarniemy problemu, no bo często to jest problem, tak, w, w zaległościach, to ten stres jest potężny, który można uniknąć.
Tak. Dokładnie.
Prawda, że to też nie jest tak, że, że, że to nagle przepłyniemy i powiemy, o super, to jest teraz ten moment.
Tak.
Ten moment, kiedy ja będę wyprowadzać zaległości i kiedy to poukładam. To jest koszt zaangażowania zespołu, koszt stresu, koszt pieniędzy, tak?
Tak.
No bo tak jak, tak jak rozmawiałyśmy, jest to zdecydowanie droższe niż bieżące prowadzenie księgowości.
Tak.
I kończąc nasz, nasz, nasze spotkanie, bo też patrzę, że, że powoli zbliżamy się do czasu, który mamy ustalone.
Dokładnie.
Jakie trzy rzeczy byś chciała powiedzieć przedsiębiorcom, którzy będą nas słuchać, którzy nas słuchają, czy księgowym, że co Twoim zdaniem jest najważniejsze w kontekście tego, tych pytań, które przedsiębiorcy odkładają na później?
E, no przede wszystkim nie bać się ich zadawać mimo wszystko. E, zawsze właśnie konsultować się z księgowym przed podjęciem decyzji, bo wtedy my też wiemy, czy mamy się kontaktować, tak jak właśnie powiedziałaś, z radcą prawnym, z doradcą podatkowym i tak dalej. E, e, no i przede wszystkim, e, to dokumenty. Tak, na wszystko dokumenty.
Och, cudowne to jest, ja kocham. <laughs> Ja to, to jest piękne podsumowanie i, i ten punkt właśnie, że na wszystko w naszej branży to tutaj jednak dokumenty, dokumenty, dokumentami będą poganiać, czy one będą w formie cyfryza-, tej ksefowej, tak, czy to będzie cyfryzacja, czy jej nie będzie, na jakim etapie, czy to dalej będzie papier, czy skany i tak dalej, no to ten papier w naszej branży jest,
Tak. Tak. My musimy go mieć, tak. <laughs>
musimy go mieć, więc drodzy przedsiębiorcy, jeżeli księgowa wymaga, myślę, że tutaj Asia taki apel zrobimy, dokumentów od Was, to w dobrej <laughs> wierze, to w dobrej wierze, że jest nam to potrzebne, niezbędne, żeby pomóc, tak jak tutaj jest to Twoje hasło przewodnie, ja je powtórzę, bo ono mi się naprawdę bardzo podoba, że ta księgowość to nie tylko liczby, a pomoc w realnie w prowadzeniu biznesu.
Tak.
Więc ja Ci, Asiu, bardzo dziękuję za to spotkanie. Zapraszam Was serdecznie do naszego wirtualnego instytutu, gdzie możecie zapoznać się ze szk-, ze szkoleniami Asi oraz innych naszych wykładowców. Będziemy powiększać też grono i wykładowców, i specjalistów. I tutaj Asię na pewno zaprosimy na kolejne spotkanie, żeby dzieliła się swoją wiedzą, swoim doświadczeniem. Serdecznie Ci dziękuję za to, że, że zgodziłaś się na spotkanie w ramach tutaj wirtualnego instytutu. Więc dziękuję Ci i do zobaczenia.
Dziękuję również i do zobaczenia.